Cześć, Wafel, pokażę wam dzisiaj, jak rozmnażać żaby i jak uzyskać żabie lampy odpowiedniego koloru. Także żabki można znaleźć na bagnach albo właśnie takich dziwnych bagnach, takich nowszych. No i one jedzą kulę szlamu. Także dajemy normalnie prawym przyciskiem myszki. No i one teraz tutaj się mejtują. No i teraz chyba ona jest ciężarna i teraz musi pójść do wody, żeby złożyć jajka. Możemy je tam zaprowadzić. Może sama pójdzie, a może nie. Możemy też tu wylać wodę po prostu. O, i teraz to jest żabi skrzek. I teraz z tego po jakichś 10 minutach wyklują się kijanki. Ja tu nie będę czekać, po prostu sobie je zrespiłem. I teraz nie ma czegoś takiego jak kijanka białej żaby, pomarańczowej żaby i tak dalej. To jest po prostu kijanka. Także mamy wiadro z wodą i możemy teraz kliknąć prawym na taką kijankę i teraz mamy tą kijankę w wiadrze. Teraz możemy ją sobie zabrać gdzieś indziej i tam ją wypuścić w wodzie. Kolor żaby zależy właśnie tego, na jakim biomie ona wyrośnie. Białe są w ciepłych, pomarańczowe są w umiarkowanych, a zielone są w zimnych. Także to są takie dziwne stworzenia, że jak masz jeden kolor, to możesz sobie z nich zrobić każdy inny kolor. No i tak, żaby jedzą małe slimy i małe magma cube. Kiedy zjedzą takiego małego slime'a, to wtedy zawsze dropi slime ball. I to jest sposób na to, żeby farmić te slime balle. Natomiast jak zje magma cube'a, no to wtedy jest lampka. Także bierzemy smycz, robi się ją w ten sposób. No i zaciągamy naszą żabę do netheru. No właśnie tam. Chyba najpierw my musimy tam wejść, żeby się teren wygenerował. I dopiero potem żaby mogą tam wejść. Jedna żaba wleciała, a druga nie chce wlecieć. No dobra, tak czy siak, bierzemy ją i teraz musimy znaleźć Magma Cube'a. Albo inny sposób, po prostu go sobie zrespię. I teraz żaba, jak się zbliży, trzeba ją tutaj podsunąć, tuż pod tą kostkę. Ona ją zjadła. I patrzcie, co my tu mamy. Perłowa żabia lampa, świecący blok, który można zliczyć nawet łapką. No i teraz tak. Jeżeli byśmy tą żabką jedli coraz więcej magma cube'ów, to cały czas dropiłyby nam te perłowe. Otóż każda żaba tworzy inną lampę. Biała tworzy perłową, zielona tworzy zieloną, pomarańczowa tworzy złocistą. Także jeżeli chcecie mieć konkretny kolor lampy, to musicie wyhodować w odpowiednim miejscu konkretny kolor żaby. I dopiero potem tutaj przyjść z tą żabą, no i sobie farmić ten kolor. Dobra, no to tak właściwie to jest wszystko. Jakbyście mieli jakieś pytania, no to oczywiście piszcie komentarze. Do zobaczenia i siemka.